Cześć, Michał z grill trzysta sześćdziesiąt kropka p l. Jedno z częstszych pytań, jakie nam zadajecie, yy, telefonicznie czy też mailowo, to jest to, jaka butla do jakiego grilla, yy, jaki reduktor, czy grill już posiada reduktor. Chciałbym odpowiedzieć na te wszystkie pytania. Yy, na polskim rynku mamy butle, yy, gazowe pięciokilogramowe, bardzo dobrze dostępne butle jedenastokilogramowe i nowość, czyli butle nano, yy, butle lekkie, wypełnione tylko i wyłącznie propanem, więc tak naprawdę najlepsze. W każdym z grilli sprzedawanym na polskim rynku grille mają w standardzie podłączenie i reduktor do butli jedenastokilogramowych i pięciokilogramowych. To jest ten sam zawór, więc nie ma problemu, można na-, zamiennie stosować tą lub tą butlę. Jeżeli chodzi o butlę nano, tu reduktor jest zupełnie inny, jest dużo prostszy, nie trzeba go wkręcać, działa tylko i wyłącznie na klik-klaka. Wymiana takiego reduktora jest bardzo prosta. Do wymiany reduktora potrzebna nam będzie opaska zaciskowa, śrubokręt i nożyk. Wcinamy nożykiem, y, wąż z reduktorem już istniejący. Gotowe. Opaska zaciskowa. Wkładamy nowy reduktor i zaciskamy. No. Bardzo proste i wygodne zapięcie butli. Jest tylko jeden problem, jeżeli chodzi o butle nano i reduktory. Ciężko je zastosować w grillach o większych gabarytach, które pobierają powyżej, y, półtorej kilograma gazu na godzinę, ze względu na to, że te reduktory mają taki ogranicznik. Jeżeli podepniemy do takiego grilla, po prostu nie będzie podawał gazu, będzie, reduktor będzie blokował dostęp, y, gazu do grilla. Jesteś zainteresowany grillem gazowym, węglowym, a może elektrycznym i nie bardzo wiesz, jaki sprzęt będzie dla Ciebie najbardziej odpowiedni? Jestem ekspertem w temacie grilli i jeżeli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości, jaki sprzęt będzie dla Ciebie odpowiedni, zapraszam do kontaktu. Michał Dobosz.